<laughs> Nie dałem na co, co ty piszesz w ogóle, kretynie jebany.
Podejmiesz ryzyko? Nie chyba.
Wracaj do śledzika!
<laughs>
Tak to robi ekipa.
Smacznej kawusi, niech Audi na światłach się dusi i lecimy z kolejnym materiałem, tak jak znów lecimy z marką Riski. Tyle tylko, że ekipa nam się wzbogaciła, z racji na to, że jest era gender, wzbogaciła nam się o osobę transhazardową, a jego zaimki to...
All in.
Dokładnie, więc mamy również nadzieję,
Że wzbogaci się też o ciebie, drogi widzu. I pamiętaj, że marka Riski jest niesamowita i możesz normalnie występować tak jak ja. Kiedy chcesz zrobić wszystko legalnie, ale chcesz zrobić coś nielegalnie i chcesz coś odjechać, zakładasz sobie taką maskę i stajesz się pierdolem ninją.
To bym nie chciał.
taka prawda, a wiesz, lepiej, żeby się wzbogaciła o ciebie, bo w przeciwnym wypadku...
Ja im tego nie szyję.
Dobra, mamy coś na zachętę. Chodźcie.
Chodź ci pokażemy. Idź, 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 idź.
Do pierwszych stu zamówień dorzucimy jakiś mystery gift.
Nie dali zarobić.
Kubeczki, naklejeczki może, może grę, może o, takie, Szymon jest zachwycony.
A to fajne jest, bo ja mam e, motor i sobie to przyczepiłem i
To fajne.
Zajebiste, kurwa. Ile to kosztuje? Pi- piętnaście groszy?
i się czuję taki wtedy lepszy, szybszy i w ogóle bardziej aerodynamiczny. I to jest mega dobry materiał, bo kiedy wchodziliśmy do Ryski, to miałem kilka zastrzeżeń. Może i to ładne było, ale powiem tak, no lekko zasysało, jeśli chodzi o jakość. A teraz jakość najlepsza, ze skóry anioła. Ze skóry anioła jest to szyte, a to, hopie, kuloodporne.
Taka prawda. Oczywiście każdy z tych przedmiotów możecie zakupić oddzielnie, tak jak o, te piękne ramki.
Nie no, to wygląda. To nie, nie, to wy...
Robi.
Ramka, proszę bardzo, jakby, no jest.
Kurwa. Robi robotę. Robi ro... Teraz się postaraliśmy, magazyn zatowarowaliśmy, zatowarowaliśmy, proszę, zgubiłem, nawet już mi się język plącze od dobrobytu.
Bo którą godzinę już zapier... przy tej Ryski, nie?
Przy sesji, przy sesji zdjęciowej, którą zobaczcie na stronie riski kropka p l i właśnie tam możecie dokonywać zakupów.
No. A i jeszcze jest jeden, bo nas jest trzech. Jeszcze jest taki Tomasz Szyszko.
Ja?
Za kamery jest akurat i on też
<laughs> No tak.
tutaj, no mało, mało zrobił, bo my zapierdoliśmy,
Chłopaki, jeśli mnie oglądacie i, i potrzebujecie, i potrzebujecie zrobić sesję zdjęciową, ja wam dam numery. Ja wam dam numery do dziewczyn.
Tak było.
ale, ale wyszło.
Tak było.
Niedługo zobaczycie, bo efekty są wypukłe, bym powiedział, są wy, wypukłe.
<laughs> Oj, oj. Wejdźcie na stronę i zobaczcie te.
Wypukłe efekty.
Efekt. Dokładnie.
I do, mówiłeś, że do pierwszych stu?
Tak, mówiłem, do pierwszych stu.
No i w Afriko. A wiecie no. Dlaczego? Bo nas stać.
Dokładnie tak. A tymczasem stać nas na to, by lecieć z tą niedzielą i z garażu dinozaura internetu przenoszę się do garażu jakiegoś innego wielkiego polskiego twórcy.
Nie wiem, nie, nie wiem, dla mnie ogólnie te bluzy są z gówna kurwa ulepione i tragość jest żałosna.
Komu w
Riski to jest marka dla cweli. I teraz zapytasz dlaczego? Bo mi kurwa nie dali bluzy za darmo. Ja jestem prostym człowiekiem, kurwa. Nie dostałem, to hejtuję. To jest tak samo jak kurwa ten, ten film tych kurwa e ekipa coś tam sto dni do matury. Dla cweli. Tylko pedały to oglądają. Dlaczego? Bo mnie nie zaprosili.
drogę temu Awiomari, żeby się nie pożygał. Nosił wilk razy kilka, ponieśli i wilka. Moi drodzy, no błąd fabryczny, no błąd fabryczny, które, do którego fabryka się średnio przyznaje. Chodźcie, wam pokażę. Kiedyś na... O, prawie mi się operator zabił. No
Chłopie kurwa, ale jak chcesz mówić, że błąd fabryczny, jak ten samochód cztery razy już włosia przykurwił. Raz w sarnę kurwa i trzy razy w płot. No, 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 no mordo, jaki fabryczny? Chyba że będziesz yy, apelował tutaj do twoich stwórców.
weź, przestań. Dwie straty na jednym materiale. No nie, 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 nie pogłębiajmy kosztów, nie? Chyba przy odbiorze czerwonej M dwa powiedziałem, że producent średnio mądrze wymyślił
I sam pisał, że wyślę na testach. Gdzie jest? Gdzie pisał? No ja akurat, ja nie widzę tej wiadomości.
rozmieszczenie chłodnic.
Na X komuś odpowiadał. Mhm. Tak jak mówię, ja nic nie dostałem, dla mnie, dla mnie tylko pedofile to kupują.
Masz odkrytą chłodnicę. To jest chłodnica. Więc jeżeli kamyk, o taki kamyk, o, widzisz, i tam zostaje. A jak zrobię to przy dużej prędkości, to co? No to ch**, to na autostradzie staniemy i... No właśnie. I przez ten cudowny wlot wpadł kamień, rozwalił chłodnicę, woda poszła w dół.
Czy kurwa kratkę zamontuj.
A ja i widzowie coś wysyłają mi teraz, wiesz, mnie naciągają. trzysta dwanaście złotych!
Gdzie to wyląduje? Na YouTubie?
No, pojebane ten, pojebane kurwa, ile rzeczy Julka zamówiła, co? Ja dole kurwa, mu mówiłem, chłopie, kurwa, Euroescort, a nie kurwa, chcesz porównać. Co kurwa, do Konina pojechał.
Gdzie będziesz to
Na YouTubach, na YouTubach.
No, to tak myślałem.
Tak, co tydzień, w niedzielę o trzynastej. dwieście, ja pier...
pięćset, pięćset cztery złote.
Będę za nią tęsknił. A że nagrywamy to w Prima Aprilis, to jeszcze zrobię tak dla widza na Instagramka. O, ciach Bajera. Zapraszam na mojego Instagramka, tam był ten cudowny bait, który A jak z R i A, czyli Kraków. I to jest znak. No się dobra, bo gdzieś wybrałem. A nas nie dla widzów w dzisiejszym materiale.
Dobra, pokażcie jak jeździ fusialka.
Gdzieś tam.
O.
Ale naprawdę zaraz za takiego kurwa bełta, że mi się kurwa komunia przypomni.
Dawaj, jedziesz, jedziesz, mo... Wiesz, ale się błyś, mieni się w słoneczku.
Wracaj do śledzika! Nie ugryzłeś.
To ma kręgosłup w sobie i ja czuję, jak gryzę ten kręgosłup, a ja, no bo niektórzy ludzie lubią na przykład szprotki czy takie rzeczy, że sobie gryzie, a ja tego k***a nie lubię.
Lubię, no. A, to masz
Więc podwójnie,
To, to masz mega przejebane, zapierdalaj tam kurwa na śledzika szwedzkiego.
bo mnie brzydzi sam fakt na przykład jedzenia tego kręgosłupa ryby, to
podwójne.
Mhm, mhm.
brzydzi mnie to okropnie, no.
No tak, no tak.
A, a,
No, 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 no masz mega rację, ale kurwa smacznego, nie?
a,
Co nas to kurwa interesuje?
A co sobie ja wymyśliłem?
za tysiąc na przykład lajków ileś kalorii wpierdalasz, ale co wymyśliłeś challenge, no i widzowie teraz wymyślają ciekawe pomysły i teraz musisz je realizować. Sam żeś se tego yy, piwa naważył.
Sam żeś tego śledzia ukisił.
Smacznego. Trzy, cztery. Myślę, że nie ma co się już bardziej nad Hubertem pastwić.
<laughs>
Zaliczyłbym mu ten challenge i tymczasem wróćmy do materiału.
Ha.
I poznaję tutaj naszego nowego człowieka, który będzie odpowiedzialny za przebitki. I widzowie też go możecie poznać.
Sio. Dzień dobry.
Witam.
On będzie teraz za gimbale, nie gimbale odpowiedzialny. A tymczasem musimy być odpowiedzialni. Mamy wciul mało czasu, bo nasza dzisiejsza gościni, nasz dzisiejszy gość, zapominam języka polskiego, znów jest kobietą, jak widzicie po tytule, a ma czas dla nas tylko do godziny siedemnastej, a już jest godzinka dwunasta trzydzieści siedem, a my nawet nie jesteśmy w drodze do Krakowa, do którego mamy te trzy godziny. Bite.
Ale ty dasz radę.
Nawet nie musicie grać dzisiaj w kamień papier. Tu jest wszędzie wygodnie. Się człowiek śpieszy, to się diabeł cieszy. Zapomniałem, że mamy za pięćdziesiąt zasięgu. Na tylu za cholerę do Krakowa byśmy nie dojechali.
Nie swoją stopą. Żadną w sumie.
Oj nie, oj nie. A ty, byku, jeżeli masz ciężką bądź lekką stopę, a nie masz paliwa w aucie, ty M T się ręku.
Zgadza.
A widzu, lecimy do Krakowa z prędkością dźwięku. A ty z prędkością dźwięku. Wbij na C S G O Skins, oczywiście.
Nie no chłopie, kurwa! Ile tych reklam?
Pilarczyk?
Polska influencerka.
O.
Dobrze, widzowie, najlepiej driftująca polska influencerka przed państwem.
No na pewno.
No, no a jest jakaś lepsza influencerka?
Karolina Pilarczyk? Dobre, dobre.
Nie, widzowie, nie, nie. Znaczy z całym szacunkiem do Karoliny, ale... Z całym szacunkiem do Karoliny, ale...
<laughs> Karolince nie wyszło.
Troszeczkę kontrowersji, troszeczkę kontrowersji na tym kanale. Dobrze, Kasiu, przyjechaliśmy z serią Wjazd na garaż, byś pokazała nam, czym jeździsz.
To zapraszam. Ja umyłam samochód.
W tradycji, moi drodzy, stało się zadość, tak. Tylko Natsu umyła. Ale zmuszona przez swojego oprawcę.
Żyje gada.
No gada, kurwa.
Zon.
Już wiemy o koltarcie, wiemy, że wydech jest porobiony. E, sąsiedzi?
Tak, ale nie przeze mnie.
Sąsiedzi zadowoleni z tego, jak ty.
Wiesz co, mam bardzo fajnych sąsiadów, y, którym no, jak się wprowadzałam, dałam prezenty i tam było napisane, że przepraszam, ale moją pasją jest motoryzacja i niekiedy może być głośno. I jak przechodzą obok, to raczej zagadują, że spoko.
Trochę tych prezentów musiałeś dlatego trochę tu ludzi mieszka, ale nigdy się nikt nie przypruł?
E, tak, osiem. Nie.
Nie, okej, dobra, to, ej, to w
No i to są sąsiedzi.
Tak.
Krakowie jednak nie jest tak źle.
Pamiętajmy, że jestem influencerem, więc ja nie wstaję do pracy o szóstej rano. Tylko jak już wstanę, to to jest taka ósma, dziewiąta.
E,
No właśnie.
Więc to już wszyscy są w pracy.
to ty i tak dobrze wstajesz, bo ten jegomość to...
No ja też, ja, ja też jestem, też jestem influencerem, halo.
Dwunasta to jest rozgrzewka dopiero.
Chujem kurwa jesteś do szczania.
No, właśnie do tego influencerstwa.
No.
No.
Czy ekipa dalej istnieje?
Tak, ekipa dalej istnieje.
Istnieje.
Ten pierwszy skład już się trochę powykruszał. Ja zostałam z pierwszego składu, Werka, no i Karol i Łukasz.
No tak, bo tak to chciałem powiedzieć, tak to chciałem powiedzieć, że w ekipie teraz już jesteś najlepiej jeżdżącą osobą, bo pamiętam, widziałem jeden materiał taki z motoryzacją jakkolwiek związany, co do Stanów wszyscy wyjechali, wszyscy w rowie skończyli.
Był Krzyk. Mhm. Yy, nie wszyscy, ja nie.
No właśnie o to chodzi, bo kiedyś był poczciwy Krzychu, tutaj mogłabyś się porównywać pod względem jeżdżenia z poczciwym Krzychem, ale że go w ekipie już niestety nie ma, no to ty zostałeś najlepiej jeżdżącą w ekipie.
<laughs> Tak, tak. Tak, tak.
Ale co to jest?
To jest Szczerbatek.
Szczerbatek.
Dlaczego Szczerbatek?
Ja tak nazywam moje, moje... Każdy mój samochód ma swoją nazwę ogólnie.
Okej.
Yy, no i to jest Szczerbatek. To jest zwykła dwójka, która udaje M dwa.
To jak ten... Łona B M dwa. M dwieście trzydzieści pięć i?
dwieście czterdzieści w X-Drive'ie.
dwieście czterdzieści? Co?
X-Drive jest. Co?
A ja myślę, że to jest dwójka cały czas.
<laughs> Tak?
Naprawdę?
Widzisz, czyli dobrze udaje.
<laughs> Bardzo dobrze udaje M dwa.
<laughs> Nie, to jest zwykła dwójka z zrobionym wydechem i ze zderzakiem z M dwa.
Ale to jest ten, ten pierwszy stopień przed M dwa, bo dwieście czterdzieści to jest najmocniejsza taka cywilna, tak
Mhm.
Okej.
nazwijmy, no bo M K to już wyścigowe. Eee, no dobra, i co więcej o tym aucie?
Kurwa nie wyścigowe.
Już jakby długo spoiler taki...
Mówię,
Dobra, pokaż jak driftujesz.
Co?
taki, taki...
A...
Faktycznie.
I tam stał ale nie
Salon.
Nie jakieś kurwa pierdolenie.
wiem.
Tak normalnie po ulicach?
Tak.
Okej.
Ma bardzo podobnie oklejone do tego. Bardziej dziecięce jest.
Okej.
No i tamtym jeździłam cały sezon tak naprawdę. Ze spławem dyfrem.
Tak normalnie po ulicach?
Tak. Do Warszawy jeździłam, do Białegostoku tym E cztery sześć, no po prostu wszędzie.
O, lubisz czasami depnąć? Masz tak, że na prostej, czy...
Jak, jak mnie ktoś... Nie, muszę mieć mood do tego, wiesz?
Okej.
Bo ja ogólnie wiem, że jestem na świeczniku, jak jeżdżę autem, no bo każdy wie, że to jestem ja. Ale jak
No, nie da się nie zauważyć.
Nie no kurwa mordo, to tam, to też już nie przesadzaj. Jak ja zapierdalam Swoim samochodem, to tylko czasami mi jakiś widz napisze: o, ale fajnie mnie wyprzedziłeś, zrobiłeś mi dzień. Zrobiłem to ja kurwa dwieście pięćdziesiąt kilometrów czterdzieści pięć minut kurwa, a nie tobie dzień. Skurwy synu.
Jedzie auto, które wiesz, ma podobną moc, albo czasami trochę mniej i widzę, że Z C Z sobie pojeździ szybciej, no to sobie pojeżdżę szybciej, ale tak jak jest, wiesz, piętnasta godzina w Krakowie, dużo aut, będziemy stać pewnie w korkach, to mi się nie chce, po prostu nie mam takiego.
No bez sensu nawet paliwa tracić, nie?
Tak, tak.
Na co, a myślałaś o jakimś następnym samochodzie?
Nie, <laughs> mam dosyć tych.
<laughs> Masz dosyć na razie.
Nie no, moje marzenie tak naprawdę to było to Subaru w tym Rocket Bunny. No i czekam, aż wyjedzie, nie? A to do daily jest no, najlepszym autem, jakie mogłam sobie do daily wziąć, bo jest w automacie wygodne, ładne.
No automacik to jest automacik.
Nie? Tak fajnie, przyjemnie.
No purko, purko.
pięćdziesiąt sześć jedzie, ja mówię tak. siedemdziesiąt, ona pięćdziesiąt sześć jedzie, ja mówię tak.
Ale nie, to było tutaj na drodze, bo ja tam, że policja stoi, a tam mi zabrali już raz dowód. Tu bardzo często policja stoi.
Jakbym prawo jazdy sobie ci zabrali, to faktycznie warto zwolnić, ale dowód?
Nie, a poza tym ja wiozę pasażera, tak? Nie chcę tutaj, żeby coś się wydarzyło.
To ja... Kawał pasażera.
Znaczy właśnie, nie chcę, żeby coś się wydarzyło, ale teraz musisz podjąć ryzyko, które właśnie polega na tym, że jemu coś się może wydarzyć, bo może...
A ty jedziesz ze mną? Tak?
Nie, on stoi w środku.
Nie, ja jestem w środku.
Ale to jak jest coś, to musi mi pokazać, jak tam co
A czemu oni mi nie dali driftować na odcinku?
Jak
jest.
Za cele jebane.
Tak.
operował, to ci pokażę, on będzie w środku. Czy jedno chcesz tak na sucho?
Ej, stresuję się trochę. No,
Nie no, stres,
Damy radę.
bo to nie moje auto.
odbijesz się, zobacz, on ma dobre zderzaki. Jesteśmy, jak możecie zobaczyć, na drift stacji i znów poprosiłem Maska, by udostępnił nam to miejsce. No bo wiecie bądź nie wiecie, Nulwaj już driftować nie można tak.
Nie chcieli podjąć ryzyka? Ja muszę do niego zadzwonić, się dowiedzieć, o co chodzi. Czekaj, bo de kurwa do mnie dzwoniła. Przypomniałem sobie, że mnie zdradził.
Cofam kuriera, cofam kuriera z tą paczką do ciebie, tu pisząc, że, że nie dostałeś paczki.
No nie dostałem.
No to, to cofam, to cofam w, pro, ten, w blokach startowych kuriera.
No ale co ty masz cofnąć, jak nie wysłałeś?
<laughs> Właśnie go cofam, bo już, no, to jest w trakcie wysyłki, tak? Jak wchodzisz na aplikację, to jest w trakcie wysyłki paczka.
Eee. Pokaż.
Nie mam przy sobie pokwitowania.
Mhm. Ja mam takie pytanie, bo, bo z, każ z każdym na odcinku podejmujesz ryzyko, a mi nie daliście kurwa driftować dookoła Huberta.
No bo poczekaj, bo jak kręciliśmy chyba pierwszy z M trójkami, to tam była lekka obawa o w ogóle jakikolwiek poziom driftu, to dopiero dookoła człowieka. Nie, i też mieliśmy bardzo mały plac, tam pamiętasz, ogródki działkowe chyba były.
No i co?
No i nie chcieliśmy podjąć, bo wtedy jeszcze nie byliśmy riski, wiesz co jest.
No a te dwa tygodnie temu to co?
A, a no to coś się odwlecze, to nie uciecze, wiesz, trzeba jakiś motyw wprowadzić do y, tego składania driftowozu i pokażemy dla widza, że umiesz już. Chociaż raz też pokazaliśmy w taku, jak zrobiliśmy na tym torze, jak ładnie sobie radziłeś. I, i przyjdzie pora na to, i przyjdzie pora na grubego i ciebie kręcąc się dookoła niego.
Nie chcieliście podjąć ryzyka ze mną.
Ale już jesteśmy riski, więc już podejmujemy. Możesz nawet siedzieć na drzwiach, pokażę ci rodeo drift. Jak to zrobić? Pójdziemy o level wyżej.
No dobra, Rodeo Drift.
Dobra. Rodeo drift. No widziałeś, jak, widziałeś, jak to wygląda. Siedzisz na drzwiach.
Widziałem, widziałem, bo oglądałem na co, teraz oglądam fusialkę.
No, <laughs> o, na co, co?
Dobra, yy, no dobra.
A, a chwaliłeś się widzom jak ten? Jak mi zazdrościłeś, że miałem się z nią hajtać?
A, no widzę, się nie chwaliłem właśnie.
E.
Bo to potem się dopiero dowiedziałem o tym, ale... No zazdrość dalej we mnie drzemie.
Słuchaj, pokażę ci parę sztuczek, jak działać na kobiety.
Dobra, okej. Co się Julka śmiejesz?
A widziałem na początku odcinka y, z fusialką, że ten, y, że Julka kuriera zamówiła.
Tak, ale to tylko jeden bus, bo drugi się nie zmieścił w kadrze.
<laughs> No, no właśnie.
Się kurwa tej kurierzy w drzwiach duszą.
No nic, no nic. Mam nadzieję, że też ją dzisiaj poddusi.
No, no pewnie.
<clears throat> Dobra, lecę, cześć.
No, cześć, cześć. Legalnie. Przyszli panowie niebiescy, powiedzieli ciach, bajera, koniec zabawy.
Dzięki bardzo za suba. Ło, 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 ło. Lodzik dla ciebie.
Ale no, mam lekkie wtyki, zadzwoniłem, pozwolił, więc możemy upierdalać.
No w sumie z jednej strony to się nie dziwię, wyobrażasz sobie, że cię wywala tu przez krawężnik i w ten butle z gazem?
Nie, to nie chodziło o buty z gazem, to chodziło po prostu, że dźwięk się roznosił po okolicznych wsiach i hale no nie mogły ziemniaków dobrze ten.
O,
Tak było. Ale czekaj, bo ja jestem trochę drugą stroną, bo tutaj były treningi na administracji od dziewiątej rano do osiemnastej w weekendy codziennie. I ja trochę rozumiem wtedy sytuację osób, które mieszkają obok, że cały weekend od rana do wieczora jest napierdzielanka.
Im dudni.
Więc to są takie dwie strony tego.
Znaczy, tu też był problem, myślę, że tutaj oni po prostu ta kłótnia zaszła za daleko, nie wiem, pamiętasz ten pamiętny zlot, gdzie tutaj wjechali policjanci radiowozami, a uczestnicy poprzebijali im opony i zabrali tablice rejestracyjne?
No.
No nie gadaj, że takie coś miało miejsce.
Tak było, tak
No się nie dziwię, że ogólnie
Co kurwa?
Taki shoutout dla was.
było.
S- serio?
Także no, było, minęło, <laughs> teraz tylko wybrani
Serio kur... Serio kurwa przebijali psom opony i co? Jak ostatecznie wyszło z tym maskiem, coś tam firma upada, jakieś strajki, a jednak dalej coś stoi. A ja nie wiem, stary. Widziałem tylko jakieś filmy, że kierowcom nie płacili chyba.
mogą tu latać, więc jeszcze raz, e, Mazek, dziękujemy serdecznie i przystępujemy do driftu. W ostatnim materiale z Natsu było, że to profesor driftu ma uczyć latać bokiem i trzeba tej tradycji tutaj.
tu nie będę nic musiał uczyć.
Klikasz szybko dwa razy, da się, w M-kach się da. Tu ci nie... Pierwszy raz będziesz driftował w automacie? Da się, w M-kach się da. Tak wyślizgany, że to nawet nie trzeba zbytnio gazu dodawać, bo to auto samo leci. Na wariata?
Nie, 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 absolutnie. Ja nie znam auta, nie wiem, ja mu zrobię krzywdę.
Ja bym na
Dobra.
Ja tak nie żyję.
wariata, że jedziesz.
Tak jak...
Przez jedynkę. O! I gaz. Serio.
Czekaj, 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 jeszcze raz.
To jest to. Łatwo, co?
No, za dużo. Za dużo.
Robić.
Boże, właśnie ten, no.
A mam jak...
Rzuciłam, już stwierdziłam.
Fajnie, fajnie, zamontowaliśmy nowe. Kurwa, nie, to się warto było.
Już nie ma, już nie ma.
Jest, jest.
Że od, od razu trzeba zrobiła? Za łatwe to było.
Ja po prostu...
Naturalnie wprowadzić auto w drift bez walnięcia jakby ze sprzęgła. Jakby brakowało mi bardzo tego, wiesz, od razu poszło.
No tutaj jest mocy, tu jest tyle mocy, że, że ono od razu wstaje, nie? Ale słuchaj, jak byliśmy tutaj z poczciwym Krzychem, o już jakiś czas temu, to zrobiliśmy mu trasę.
No.
To by też poszło wybitnie prosto, więc ja myślę, że trzeba to utrudnić. I teraz będziesz musiała zrobić ósemkę, czyli kolejne to, co pierwszy drifter robi kółko, beczkę.
Tak, tak.
A teraz ósemkę. I ty będziesz jednym pachołkiem, a ja będę drugim.
No. Nie, nie, na razie bez pachołków.
Z pachołkami!
Jako bez?
Bez pachołków.
Pachołki rządzą!
Jazda! Pachołki rządzą!
Yeah.
Bez pachołków.
No dobra, to próbuj na sucho, żeby nie było. No ja, ja trochę... Kto jedzie z tobą? Kubuś! Uwielbiam te moje durne pomysły. Jak na razie...
Ja też. Ja też się kocham.
Jak na razie super się skończyły. Znaczy żaden się nie skończył źle po prostu, więc wszystkie skończyły się dobrze.
Czy przekładkę będzie musiała zrobić?
Teraz zobaczymy, czy... Gdzie ona sobie tą ósemkę w ogóle wyobrazi w głowie?
Oj, źle. Co pika, co pika?
Pas.
Pas.
Aha, pas.
Ej, ładnie idzie.
Ładnie idzie ta M pięć.
Naprawdę nie pomyliłem się, mówiąc, że jest to najlepiej driftująca influencerka.
Ty, no i czemu, czemu mi się tu nie, nie ten...
Tu jest bardziej ślisko. No bo tu jest bardziej ślisko.
Chyba pójdę faktycznie sprawdzić, czy im czegoś nie odpięło.
No nie umiem tego do ósemki doprowadzić.
Umi.
Wielkie to takie, kurde.
O kur... O kurwa!
Co?
Ja przy tej myjni.
Ej, ja, ja widziałem...
Ja pierdzielę!
Ja widziałem tą myjnię!
Ja widziałem rozbiórkę myjni.
Ja widziałem...
Przy tej...
A że w myjnie przyjebała? Nie przyjebała.
Wielkie to takie, kurde.
O kur... O kurwa!
Bo jak to działa, dobra. Czekaj tam z tyłu.
Ona...
Spokojnie, spokojnie, widziałam. Odległość.
Co tu się dzieje? Co? Ej! Jej najlepiej...
Ja, ma, ja mam ciarki. Ja mam ciarki.
Nie p***imy się w tańcu.
Czasną.
Ja mówię tak. Ja już widziałem, że wy jesteście w tej myjni.
A właśnie co stąd? On mówi, o Jezu, Jezu, on mówi, co, że my nie? Ja mówię, ale o co chodzi?
Z tą myjnią.
A my tak, bo ona nie hamuje, tylko ma wklepane dalej. Mówię, cudem, tylko tam jeszcze było mokre.
No bo ja jestem...
Ja mówię tak, jak ją tam zespinuję, to będą jaja. I tak, wjeździła się, jest niezła. Tu patrzę, jak na ten krawężnik leci.
Tak, ja jestem nauczona, właśnie powiedziałam to, że ja bardziej patrzę, że ja odległościowo chyba umiem, bo ty mówisz, że, że blisko, blisko, a ja mówię spokojnie,
Krawężnik.
Easy.
wiem, że przejdziemy, wiem.
To teraz wam powiem, że możecie wklepać drugi bieg.
A będzie jeszcze szybciej?
Tak.
Ona, ona jakby, ja nie umiem jej tak złożyć fajnie, żeby było tak, wiesz, że na małej powierzchni, nie umiem tego tak.
Tutaj ta mynia.
Mam nadzieję tylko, że jej nie...
Ja bym przeanalizował tor y, jazdy, jak blisko tam było.
Ty, jak blisko, to znaczy tutaj, wiesz, e, opony widać, że ten krawężnik był naprawdę blisko.
No tutaj to widać.
Teraz będzie dużo szybciej, będzie miała troszkę ciężej, bo pamiętajmy, V osiem, sześćset dwadzieścia pięć koni, to się lubi napędzić i umie.
Bulbulator lewoskrętny.
Też.
No wiesz co, nie umiem, chcę wyczuć to, jak, jak bardzo tą kierownicą, yy, żebym się nie, nie obracała tak.
Dobra, już mnie to znudziło, już mi się nie chce to oglądać. Yy, fajne.